Witamy w Krośnie Odrzańskim. Przede wszystkim proszę powiedzieć nam, bo to druga edycja tego biegu, biegu ludzi z pasją. Proszę nam przybliżyć ideę tej akcji.
W tamtym roku z Urszulą Bednarczyk, pracownikiem socjalnym Gorzowskiego Centrum Pomocy Rodzinie i z Kasią Lenkiewicz, rzuciłem hasło, żeby zrobić, ja biegam akurat tak osobiście sobie, prywatnie, żeby zrobić bieg Ludzie z pasją, bieg dookoła Lubuskiego. Bo tych biegów takich małych, pięć kilometrów, dziesięć kilometrów jest trochę, a, my, a ja mm, wiedziałem, że nie zdążę opowiedzieć o pasjach w tak krótkich e, wydarzeniach. I mówię, jeżeli będziemy bieg, wybiegać do różnych miast, będziemy e, zapraszać do współpracy gminy i miasta, to będzie szansa, że my możemy opowiadać, jak e, pasje wpływają na człowieka, jak zmieniają jego życie, jak można świetnie sobie prze, przemienić życie przez pasję.
A proszę powiedzieć, bo ta trasa liczy blisko sześćset kilometrów. Ile macie Państwo przystanków na, na tej trasie?
A w tej edycji, w tamtej, w tej edycji rok temu Krosno Odrzańskie nie to, że pominęliśmy, tylko że po prostu tak, tak wyszło, że nie mieliśmy czasu już potem już dzwonić po, po miastach, już to było za późno. I e, było, było Gorzów, Pszczew, Nowa Sól, Łęknica, Kostrzyn i Gorzów, a teraz doszło, doszło nam Krosno Odrzańskie do, te, do kolekcji tych miast. I świetnie, że tak jest, bo to za długi odcinek jest z Łęknicy do Kostrzyna i naprawdę też musiałem nadrabiać to rowerem, a to nie kłóci się z tą ideą, ale, ale po prostu myślę, że lepiej mieć jeszcze jedno miasto, które nas wita, które, które świetnie się teraz czujemy. I niesamowite spotkania z ludźmi, niesamowite spotkania z ludźmi, opowiadamy, ale też świetnie czekamy na pytania, ale ludzie też opowiadają o sobie. Jak tutaj mieliśmy przykład, że opowiadają, jak, jak spotkania z drugim człowiekiem e, zmienia, zmienia życie na, i to na, na dobre.
No właśnie, bo ideą jest też to, że można żyć bez uzależnień. To jest tak jakby taka, taki też motyw te, tego biegu, prawda?
Tak, ja już mam to wypróbowane, bo od dziewięciu lat prowadzę bieg trzeźwości Gorzów-Cibórz.
Mhm.
To tam, gdzie w Cibórz jest, w Ciborzu jest ośrodek uzależnień. I kiedyś przebiegłem ten odcinek sam. Sam przebiegłem i zobaczyłem, że to działa na, na drugą osobę.
Mhm.
I ja mówię, nie, to trzeba robić cyklicznie. I tak właśnie z wójtem, teraz prezydentem miasta, wtedy jeszcze był wójtem Jackiem Wójcickim, rzuciłem hasło, czy mi pomoże. Na korytarzu sprawa była załatwiona, przekierował mnie do Kasi Szczepańskiej. Kaśka mówi, a co potrzebujesz? Ja mówię, banany i wodę. Ta mi ryknęła śmiechem, i, i, ale zrobiliśmy to. Pomogła mi rodzina, siostry moje, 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 moje ciocie, moje, moje, moi przyjaciele.
Myślę, że tak naprawdę trafiona, ludzie z pasją, dlatego że mamy okazję spotykać się z ludźmi na, na naszych spotkaniach, tych, którzy muszą wychodzić ze swoich uzależnień, ale nie tylko.
I mamy przykłady już z poprzedniego roku, że w momencie, kiedy potrafimy zarazić ludzi, akurat zarażamy sportem, bieganiem, ci ludzie potrafią tak naprawdę zacząć uczestniczyć w życiu biegowym, poznają nowych ludzi, zaczynają tak naprawdę być z powrotem w społeczeństwie.
Mhm.
Chyba to jest najważniejsze dla tych ludzi, którzy z tych uzależnień wychodzą i, i co więcej, ta pasja pozwala im w tym wyjściu trzymać się cały czas, bo to jest później najważniejsze, żeby nie wpaść drugi raz w to samo.
Mhm. Mhm. No właśnie, w, bodajże w ubiegłym roku do kin trafił taki film, jeśli dobrze kojarzę tytuł Nieustraszony. Tak? Dobrze kojarzę o, o, o właśnie o historii człowieka, który pokonując to uzależnienie też zdobył te sportowe szczyty. Sport może być, jak sam pan powiedział, niezłym lekarstwem na wszystko, na uzależnienia również.
E, tak, i akurat w ten sposób próbujemy ludzi e, przekonać do tego, że warto mieć swoje pasje i akurat nam jest najbliżej do tego, żeby przekonywać o sporcie, ale wielokrotnie też mówimy, że te osoby, które nie mogą aktywnie uczestniczyć w sporcie, mogą znaleźć inne pasje.
Mhm.
A wiele z osób, które Tomek wyciągnął z uzależnienia, współpracuje dzisiaj nami, z nami w Gorzowie przy organizacji imprez sportowych jako wolontariusze.
Mhm.
I tu muszę powiedzieć, że też jest bardzo wspaniały odzew osób, które startują, potrafią im podziękować na mecie za sprawne zabezpieczenie trasy i to tak naprawdę też ich buduje, że oni potrafią wrócić do społeczeństwa, są im potrzebni e, i nie są odsuwani na boczny tor.
Mhm. Mhm.
To nie są tak, takie osoby, o których mówimy, no nie chciałbym powiedzieć brzydko, tak, o wykluczone gdzieś na bocznym torze, tylko one są potrzebne, one nam wszystkim są potrzebni i e, z tych rozmów, które mamy później, e, ten, ta, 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 ta zwrotna informacja jest taka, że e, dla nich jest to też ważne, że oni naprawdę z, po, z powrotem są w społeczeństwie, są zauważani i są traktowani jak wszyscy równo.
Wykluczone, powiedzmy. Mhm. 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 Godnie. To druga edycja biegu. Pan po raz drugi bierze w nim udział, tym razem na całej trasie. Za rok również się możemy Państwa spodziewać?
Tak, taka, taka propozycja już padła i mam nadzieję, że wspólnie dopniemy do tego, żeby trzecia edycja pojawiła się. Mam nadzieję, że będzie szersza w składzie osobowym, może osób niebiegnących, ale osób też o innych pasjach, nie tylko sportowych, którzy będą mogli przekazywać swoje pasje i mówić o nich też na tych spotkaniach.
Mhm. Mhm.